Panie ministrze, dwa pytania, no znowu z przypomnieniem dwóch spraw. Po pierwsze, jak to się stało, jak to się stało, że podatek cukrowy na podstawie nieuchwalonej przez Sejm ustawy wrócił do tej, do tej ustawy, co jest kuriozum prawnym, no niespotykanym naprawdę w legislacji w, w, w Polsce czy w krajach uważających się za cywilizowane. I druga sprawa, bardzo istotna, jak to się dzieje, że w Polsce pod pozorem epidemii tak naprawdę prowadzi się do działań, które będą przyspieszały emigrację lekarzy, zwłaszcza młodych lekarzy z naszego kraju? Dlaczego zaostrza się przepisy związane z błędami lekarskimi? Dlaczego zaostrza się przepisy, które potem powodują, że lekarze boją brać się odpowiedzialność i podejmować decyzje za ratujące życie? Taka jest prawda. Środowisko medyczne jest oburzone, środowisko medyczne szykuje protesty. Naprawdę, co wy robicie? Co wy robicie?
Dziękuję bardzo.